Dzień dobry moi kochani, witam serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek taki nietypowy, bo z wymianką. A z kim, to już wiecie, widzieliście w tytule, z kim się wymieniam. I bardzo, bardzo Iwonce dziękuję za propozycję. Serduszka dla Ciebie, kochana. Bardzo dziękuję, bardzo jest mi miło, że mamy możliwość wymianki. I oczywiście bardzo Cię przepraszam, że tak późno zobaczyłam wiadomość od Ciebie. Mam nadzieję, że mi wybaczysz to spóźnienie, ale w końcu wymianka jest. Jest mi bardzo miło, że Iwonka wybrała mnie. Ja wymianki bardzo lubię. I taki apel do wszystkich, kto będzie chciał do mnie pisać maila, to dajcie znać w komentarzu, potrząśnijcie mną, żebym zajrzała na pocztę, bo ja tam bardzo rzadko zaglądam. <laughs> I dlatego właśnie z opóźnieniem odczytałam wiadomość od naszej Iwonki Brunetki. Na kanał serdecznie zapraszam. Odnośnik macie w tytule. Kanał świetny. Iwonka drapie zdrapki, wygrywa piękne wygrane, trafia same perełki, także warto do niej zajrzeć, kto jeszcze Iwonki nie zna. Umówiłyśmy się na wymiankę w kwocie, na zdrapki w kwocie siedemdziesiąt złotych i jakiś tam mały pocieszacz w formie czekoladki, bez szaleństw, po prostu malutkie dodatki. Ja tu sobie tylko rozcięłam taśmy, nie zaglądałam i będziemy tu zaglądać. A jak Iwonka fajnie zabezpieczyła bąbelkową folią. Tu już nic nie ma, pokazuję Wam, odkładam kartonik. O proszę, Iwonka też wie, że ja lubię kokos. Jest milka kokosowa, ta bąbelkowa. Miam, tu jest takie nadzienie kokosowe, no smaczne. Na pewno będzie smaczne. Tu mamy cappuccino, też serduszkami ładnie zabezpieczone. No zapakowane z sercem, naprawdę. Ja tak aż nie włożyłam pięknie. <laughs> Tu jest cappuccino, bardzo, bardzo lubię, o smaku sernik waniliowy. Lubię cappuccino, naprawdę lubię. Nie to, że teraz udaję, ale naprawdę lubię. Tu jest jakiś mokate shake owocowy, tutti frutti. Też przetestuję. I cappuccino mango z marakują. Nie wiem, chyba już piłam, ale wszystkie cappuccino bardzo lubię. Także super. Dodatki są świetne. Miały być trzy dodatki, a ja tu widzę, że tutaj naładowałaś więcej. Tu są dwie maseczki z witaminą B i pudrowa maseczka mineralna. Świetnie, maseczki też zawsze się przydają. Tu odkładam. Bardzo ładnie zapakowane i ładnie zabezpieczone. Tutaj są zdrapeczki.
I tu jest jakiś dla mnie liścik. O, jaki ładny jeżyk jesienny. Hej Lucynko, dziękuję za wymiankę zdrapkową. Mam nadzieję, że zdrapki się spiszą i nie zrobią mi obciachu. <laughs> Jakby co, dorzucam kilka pocieszaczy. Iwona z kanału Brunetka. Piękna karteczka jesienna. Świetna. Zaraz sobie postawię jako dekorację jesienną. siedemdziesiąt złotych na zdrapki miało być. O, jest nawet krzyżóweczka, jest moja gigapensja. Widzisz, ja Ci za trzydzieści złotych nie włożyłam. Jeśli tu nic nie będzie, Iwonko, ja mam ogromną radość. Jest mi bardzo miło, że mamy możliwość wymianki. Także już się cieszę, już się bardzo cieszę. Nieważne, co będzie w zdrapkach. siedemdziesiąt złotych leży na stole, a więc drapiemy. Tak jak mówiłam i pisałam do Iwonki, ja mam ogromnego stresa, co będzie w moich, <laughs> w moich kaszubskich zdrapkach. No ale wiadomo, że najwie-, najbardziej liczy się fajna zabawa. Ja wymianki bardzo lubię, a więc nie przedstawiłam Wam zdrapek. Moja gigapensja z numerem dwunastym, krzyżówka numer czternasty, Zodiak siedemnasty, lecą dolary dziewiętnastka, gruby portfel i czas na premię. No to drapiemy numer dwudziesty drugi, czas na premię. Drapiemy, bo krzyżówka trochę czasu mi zabierze. Jest trzydzieści dwa, dwa, trzydzieści jeden i szesnaście. Takie szukam. Koniecznie zaglądajcie do Iwonki, zobaczcie, co tam dostała ode mnie. Ja cały czas mocno trzymam kciuki, żeby coś w tych zdrapkach było. Bo zawsze jak zdrapki komuś daję, wysyłam, to zawsze chcę, żeby były wygrane. No ta tutaj pierwsza jest pusta, ale tak jak mówiłam, niczym się nie przejmujemy. Takie świetne dodatki dostałam. Gruby portfel numer trzydzieści. Dawno wymianki u mnie żadnej nie było, a z Iwonką jeszcze nie miałam. Także rzeczywiście, tak jak mi napisała, jeszcze wymianki nie miałyśmy. Także super, że o mnie pomyślałaś. Ja się bardzo cieszyłam, jak tego maila odkopałam. <laughs> Zawsze jak ktoś coś do mnie pisze, to dajcie znać w komentarzu, bo ja powiadomień nie mam, ja muszę zajrzeć, żeby zobaczyć, a nie robię tego za często, bo wiecie jak tam jest, tylko pełno reklam. No to ta za piątkę również jest pusta, ale niczym się nie martwimy. Zodiak numer siedemnaście.
Gwiazdeczka albo księżyc. A jest syrena, żółw, chmura, konik, kompas, U F O, naczynie, planeta, parasol, lira, kotwica, teleskop, statek, miś, słońce, flaming, ziemia, sputnik, jednorożec i krabik. No to nie będę szukać kontrolnych, widać, że nie ma. Z numerem dziewiętnastym lecą dolary. Jak mi miło, że mogę podrapać zdrapki od Iwonki z jej miejscowości. Ja w ogóle lubię testować różne miejscowości. Także to już jest dla mnie mega frajda. piętnaście, dwanaście, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt trzy i trzydzieści cztery. Napis cash i monetki jeszcze można znaleźć, a ja mam trzydzieści dwa, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści siedem, dwadzieścia jeden i pięćdziesiąt dwa, czternaście, trzydzieści pięć, osiemnaście, dwadzieścia osiem i trzynaście, szesnaście, jedenaście, no boczki tak jak wszędzie, czyli u Iwonki też oboczkami sypią. <laughs> A oboki są wszędzie, w każdej zdrapce. dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt jeden i pięćdziesiąt pięć. No lecą dolary do pani prezesowej, czyli cała Polska jest nastawiona na korzyść pani prezes. <laughs> Zrobię sobie moja gigapensja i krzyżówka na koniec. Z numerem dwunastym. Ta zdrapka jest strasznie długa, więc muszę tu oddalić, żeby się zmieściło. O. I szukam pięćdziesiąt siedem, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści osiem, trzynaście i pięćdziesiąt jeden. No takie dosyć wysokie. I tutaj nie ma żadnych symboli specjalnych, chyba że dwa razy napis. A ja mam dwadzieścia cztery, dwadzieścia, trzydzieści jeden, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści cztery, drugi rząd czterdzieści jeden, nie mam czterdziestek, pięć, To za nisko. pięćdziesiąt trzy, trzydzieści trzy i dwójeczka za nisko. trzydzieści osiem jest wygrana. Także Iwonka, nie stresuj się, będzie coś. Pod trzydzieści osiem będzie coś. Także nasza wymianka nie będzie na pusto. Ja wiem, co Iwona czuje w tym momencie, jak ja drapię, bo ja wiem, jak ja się zawsze stresuję. Wysyłam czy na święta, czy na urodziny, czy właśnie wymianki, to zawsze mam takiego stresa, jak coś, jak oglądam, jak ten ktoś drapie. trzydzieści pięć, czterdzieści trzy, czterdziestek nie mam, dwadzieścia dwa i sześćdziesiąt. To jest obok. I ostatni rządek. trzy, piętnaście, jedenaście, trzydzieści sześć i pięćdziesiąt osiem. Czyli jeszcze boczkiem na koniec rzucili. A pod trzydzieści osiem jest trzydzieści złotych zwrotu i kontrolne B. No i fajnie, zobacz Iwonka. Coś na wymiankę będę miała na pomnożenie. No i jeszcze krzyżówka. Z tym może być troszeczkę dłużej, ale się nie denerwujcie na mnie. Z numerem czternastym w bonusie odsiew. Nie denerwujcie się, że to będzie za długo i że będę gubić, ale może będę mniej teraz mówić, a skupię się na literkach Y, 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 tutaj. Najwyżej jak zgubię, to za chwilę znajdę, bo potem jak jest więcej literek wydrapanych, to się szybciej znajdują. Teraz G. Tutaj G, tu G, tutaj G i na dole. Gdyby ktoś miał ochotę na wymiankę, to piszcie. Jeśli piszecie maila, to napiszcie mi to w komentarzu, żebym wiedziała, że mam zajrzeć. Jeśli ktoś ma mnie na Messengerze czy na Instagramie, to proszę pisać tam, bo tam to szybciej widzę. Tu jest M, I pamiętajcie, zaglądamy do Iwony na kanał, bo naprawdę warto. M i na dole litera M. Tu, tu i tu. Dalej litera B. W bonusie nie ma jeszcze nic. B. Tutaj wieloryb, bogacz i na dole B, B. Dobrze. Iwonka ode mnie dostała trochę kaszubszczyzny. Zresztą jak otworzy, to zobaczycie. O, O, O. Litera O. Nie chcę nic zdradzać. Zobaczycie, jak do niej zajrzycie. No bo wiadomo, mieszkam na Kaszubach, to i coś kaszubskiego musiało być. Udo. Dobrze. Kolejna literka to C. C jest tutaj, tutaj, C, C, C. Tu jeszcze było O, tu jest C i tu jest C. Dobra, bo nie chcę za bardzo przyciągać. N. W bonusie nie ma. N, N. Tutaj jest. Tu N, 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 N i N. Następna literka to U. Litera U. Czy tutaj nie ma wcale? Chyba nie. Teraz tutaj litera U.
I na dole jest U. I tu jest literka U. Teraz litera P. Bonus się chyba nie utworzy, ale to nic. Ja krzyżówki, linie uwielbiam. Litera P, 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 P. Dobra, teraz tutaj literka P. I na dole litera P. Chodzą i mi tu przeszkadzają, rozpraszają. Dobra, literka następna to S w bonusie jest. S, S, S. I tu jeszcze samba. Tutaj. Uszy. Ok. Kolejna literka to D. No, jest jeszcze szansa na bonus, także może, może. Tu jest D. Dobrze, jedziemy dalej. Tu jest D. I na dole tworzy się dno i udo. Na dole już dwa wyrazy. Dno i udo. Tu jeszcze D. I jakby dali literkę Z, to będzie trzeci wyraz. A dali W, patrzcie, rozkręca się bonus. Literka W. Tu, tu. Dobra, teraz tu literka W, W i walc. I tu na dole literka W jest mowa. I myślę, że A nie będzie, bo teraz stworzyłoby to od razu mowę A D. I to by było jak dla lotto za dużo, moim zdaniem. No to literka J. Wszyscy wiemy, jacy oni są. Nie chcą za bardzo dawać wygrać. I tu jest literka J.
Dobra, następna litera to E. I tylko literki I brakuje w bonusie. A my drapiemy E. I tu jest literka E. Na dole. Tu się tworzy Noe. To jest tutaj wyraz pierwszy. I literki E wydrapane. Tu jeszcze widzę, że jest litera E. Kolejna litera to H. Tu na górze literki H jest, jest, jest. Już myślałam, że nie ma. W drugim literka H nie widzę i w trzeciej literki H nie widzę. Dobra, dalej. V, o matko. R. V to po drodze, może gdzieś tam była, nie wiem. Tu jest R, tu jest R, tu jest R. Yy, dobra, tu jest R, tu jest rower, to jest wyraz drugi. R, tutaj było V. I tu jest eter, czyli jak na razie po dwa i tu litera R. I więcej nie ma, tu jeszcze było H. No dobrze. Ostatnia litera to jest litera I. Jest bonus, Iwonka, spójrz. Jest bonus. Wierzę, że się ucieszyłaś. <laughs> Tu się tworzy bieg i cis, ale to są wyrazy dwa. Dobra, tutaj literka I, I i tu są też wyrazy dwa, a na dole literka I już nic nie dokłada. Tu jeszcze jest I i tu jest I, ale nie było K. A więc wszędzie mamy dwa wyrazy, ale mamy bonus. A w bonusie czterdzieści złotych. O kurcze, kontrolne J. No to z naszej wymianki wyszłam na zero. Szczęśliwe zdrapeczki, jak to u Iwonki bywa, kto ją ogląda, to wie. Patrzcie, jaki szczęśliwy bonus.
Wymiankę miałyśmy na siedemdziesiąt złotych, ja tu mam czterdzieści i moja gigapensja jest trzydzieści, a więc siedemdziesiąt złotych na dalszą zabawę, na pomnożenie jest. Świetnie. Bardzo Ci, Iwonko, dziękuję za tą naszą wymiankę. Tu ma, widzicie, zdrapki wygrane. Tu są takie te dobroci od Iwonki. I jeszcze ta przepyszna czekoladka. Super, mimo tego, że kilka zdrapek było pustych, to jednak z wynikiem wyszłam na zero. Jeszcze raz, Iwonka, dla Ciebie przeogromne serduszka. Bardzo Ci dziękuję za tą propozycję. Koniecznie zaglądajcie na kanał do Iwonki, żeby zobaczyć, co udało jej się wydrapać w moich zdrapkach. Ja bardzo mocno trzymam kciuki, mam ogromnego stresa, <laughs> żeby tam było cokolwiek, bo naprawdę się stresuję. Zawsze tak jest, no ale wiadomo, nie mam na to wpływu. Chciałabym wysłać zdrapki wygrane, ale nie wiem, co wkładam do koperty, nie mam pojęcia. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam, zaglądajcie do Iwonki, zostawiajcie co trzeba, a ja się z Wami żegnam. Życzę udanego, fajnego dnia. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!